W podpowiedniku odwiedzamy pana profesora Henryka Lulę, rzeźbiarza tworzącego przede wszystkim w ceramice, znanego ze swojego udziału w odbudowie Gdańska. Prace profesora znajdują się w kolekcjach muzeów i zbiorach prywatnych na całym świecie. Duża przyjemność pana poznać.
Proszę?
Wielka przyjemność pana poznać.
A, dziękuję.
Wspominać go możemy ciepło, gdy stoimy przy wielkim piecu w dworze Artusa.
Ja przy tym piecu, proszę pana, pracowałem dwa lata. czterdzieści pięć procent powierzchni tego pieca to są kafle i elementy ceramiczne zrobione przeze mnie. Trzeba było je zrobić, bo osiem procent większe,
Mhm.
ze względu na to, że po wyschnięciu i wypaleniu one się skurczyły. Nie? Tu jest oryginał, tu kopia, tu oryginał, tu kopia, tu oryginał, kopia, oryginał, kopia.
Dumny pan jest z tego pieca?
Czy jestem dumny? Proszę pana, to jest dzieło mojego życia właściwie. Także
Profesor Lula ma dziewięćdziesiąt trzy lata, a jednak każdego dnia pracuje po kilka godzin. Do swojej pracowni prowadzi mnie za rękę i szczerze nie wiem, kto komu pomaga. Ceramikę wypala w piecach, które sam zbudował sześćdziesiąt lat temu. Mieszka w małym mieszkanku w gdańskim Wrzeszczu z żoną, którą poznał, jak sam mówi, gdy miała dziesięć lat.
żonę to ja poznałem, proszę pana, jeszcze jak byłem w, w gimnazjum. I, i czekałem do dwudziestu, a, aż skończyła dwadzieścia jeden lat i się ożeniłem.
Panie profesorze, proszę powiedzieć, czy życie ma sens?
No ja sens życia widzę w tym, że robię tą ceramikę, która się bardzo podoba ludziom i, i uważam, że w ten sposób wprowadzam jakiś taki element optymizmu do, do, do społeczeństwa.
Wspaniała postać, wspaniała sztuka. Cudowne, sensowne życie.